Witajcie drogie lwy, z tej strony wróżka Kalina. Rozłożę dzisiaj horoskop dla Was na listopad 2021. Serdecznie zapraszam na horoskopy indywidualne, ponieważ z nich można więcej wyczytać to, co Was spotka w przyszłości, bo tutaj to jest horoskop ogólny pod energię lwa, a wiadomo, każdy ma inne życie. Dlatego warto rozkładać sobie horoskopy indywidualne, żeby się bardziej dowiedzieć szczegółów. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Zaczynamy. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączą się z bóstwami tego świata i mi podpowiedzą, co jest z energii lwa. Listopad 2021. Lew, listopad 2021. Miłość, finanse, zdrowie. Lwy single. Stałe związki. Praca, finanse. Zdrowie. Dobrze, więc zaczynamy od singli. Na początku miesiąca listopada widać u Was jakiś taki zastój, marazm. Wy tak jakbyście poszukiwali swojego szczęścia, miłości, drugiej połówki, ale niestety nikogo nie widzicie na horyzoncie. Będzie tak do połowy listopada waszej energii. Mogą również się pojawić osoby, które Was będą chciały oszukać, nie będą miały szczerych zamiarów ani uczuć wobec Was. Dlatego dopiero od połowy listopada to jest dobry czas na randkowanie, na spotykanie się. I tu karty mówią, że Wy pójdziecie w coś nowego. To będzie zupełnie inna osoba niż dotychczas mieliście doświadczenie. I Wy się bardzo zdziwicie, zaczniecie tak patrzeć troszeczkę Z dystansem ostrzej przyglądać się co do tej osoby, sprawdzać. Taka kontrola z Waszej strony, ale pozytywna, ponieważ z tej obserwacji nawet będzie wynikać, że ta osoba jest w porządku, jest karta gwiazdy, czyli jak najbardziej jest to osoba wartościowa z dobrymi zamiarami wobec Was. Czyli bardzo fajne randkowanie od połowy listopada dla lwów. Natomiast stałe związki. Tutaj mi się wydaje, że czeka Was jakaś rozłąka. Tak jakby partner lub partnerka musieli wyjechać jakąś delegację do pracy lub coś załatwić i troszeczkę jest jakiś dystans między Wami. Niektórzy z Was mogą być za granicą i dopiero za jakiś czas jechać, bo będzie jakiś problem obecnie w listopadzie, żeby na przykład przylecieć do Polski, do partnerki. No, faktycznie pokazuje mi się problem z przylotem. Nie wiem, co będzie w świecie w listopadzie, ale tak mi karty pokazały, więc coś może nastąpić, że coś z tymi samolotami będzie problem. Tylko nie wiadomo z jakiego kraju, tak? Ale coś takiego się mi pokazało w wizji. Także mnie to nawet zastanowiło, wiecie, do wizji dotyczących połączyć to światem, czyli jednak może się coś zadziać. Karty tak mówią. No i Wy tutaj bardzo tęsknicie za tą osobą, jest tęsknota. Dopiero, wiecie, nie jest między Wami źle, bo Wy będziecie mieć kontakt, ale tak jakbyście byli od siebie oddaleni. Czy też jakieś tutaj karty może wskazują na jakiś marazm uczuciowy, niedocenianie tak jak kiedyś waszej drugiej połówki, czyli może nie adorowanie w taki sposób jak dawniej. I tu będzie taki główny problem, czyli głównie o tą adorację chodzi, żebyście brali to pod uwagę w tym miesiącu, żeby ta partnerka czy partner Was czuł, Waszą obecność. To jest bardzo ważne. Gdzieniegdzie pokazują się też jakieś problemy takie finansowe, jakieś pułapki, czyli jakieś inwestycje. Tak pośredni jest miesiąc listopad na inwestowanie. Bym powiedziała w związku, tak? Macie jakieś plany zainwestowania, kupna mieszkania czy coś. Taki średni pomysł w listopadzie. Bardziej to na dalsze plany widzę.
Dobrze, teraz praca, finanse. Jest tutaj przy Was kupę nowych doświadczeń. Niektórzy z Was może dostaną pracę, dostali lub nie wiem, na studiach, czy mają jakieś inne przedsięwzięcia. Będziecie brali udział w jakimś po prostu zadaniu i tutaj będziecie musieli się wykazać. Będzie to trochę dla Was ciężkie, ponieważ będzie to nowe, nie będziecie mieli na tyle doświadczenia, ale ludzie, którzy będą przy Was, z Wami to wykonywać, Wam pomagać w jakiś sposób, to Was pokierują na dobrą stronę i tak jakby bardzo dobrze ten projekt zrobicie, ktoś Was doceni w pracy, czy w nauce, czy w innych takich Waszych celach, co sobie ubraliście w listopadzie. Także wszystko fajnie się zakończy. Bardzo pozytywnie. Natomiast zdrowie. Stany zapalne się u Was pokazują. Może być to refluks, też w żołądku, ale bardziej stan zapalny. Wszelakie stany zapalne w organizmie. Mogło być to kręgosłup lub jakieś inne stany zapalne, tak? U każdego co innego, ale po prostu stan zapalny mi się pokazuje w Waszym ciele, także uważajcie na siebie, drogie lwy, w tym miesiącu. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, buziaczki!